Cześć, tu Madzia, ze mną jest Wojtek.
Siemaneczko, jestem, dzień dobry.
I my gramy Minecraft Farming Valley. E, już zaraz czeka nas tutaj jesień. O!
O, ogórek.
E, piękny ogórek, piękny tort. Właśnie widzowie, słuchaj, mówili, że e, to są takie jakby lucky bloki, to co ty tutaj stawiałeś i one właśnie albo wiesz, coś pozytywnego, albo negatywnego e, i radzili, żeby nie stawiać to koło domku.
Tak. Ale że, że, że co, że będzie tak jak...
Te, te lucky bloki jak otwieramy.
Będzie, że tak jak kiedyś na y, ten, taka niespodzianka jak kiedyś na y, Modnych Bohaterach?
Mm, może być.
Taka duża Godzilla się pojawi?
Nie, aż taka to nie, ale że może. Pomidorki zebrałeś?
Aha, ty zebrałaś, ok. No, tak, tak.
Aha, czyli to samo, dobra.
Tak.
A ananasy nie.
Dobra, na nas jeszcze na mnie. No dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że to wszystko wyrośnie. Trzeba podlać jeszcze tylko.
Dobra, to ja zaraz tam na swój przedział podlewania przyjdę. A nie, ja nie mam konewki. Konewka się ulepsza, nie?
Tak. Ja tu podleję część i ci dam.
To podlewaj. Mhm.
Musimy teraz trochę kasy oszczędzić.
A ile mamy?
Eee, no trzysta.
Aha.
Ale trzeba troszeczkę oszczędzić, no bo za parę dni będzie... Czy w tym tygodniu na pewno. Eee, będzie już jesień.
Mm, czekaj, będzie teraz dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. My mamy do trzydziestego. No to w przyszłym tygodniu zacznie się jesień.
Chyba tak, dobra, masz, podlewaj.
W ogóle ja chcę, słuchaj, na jesień wyrównać te przeklęte farmy, bo mnie coś aż nosi. Tutaj z tymi tymi. I czekaj.
Znaczy, gdzie, co wyrównać? To w tamtą stronę?
No patrz, no w tamtę stronę, no bo patrz, no tutaj, tu, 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 o tu, tu, tu.
Czy, czy...
No, no krzywo.
Znaczy, znaczy powiem ci tak, no to, to tak, ale na pewno tak, wiesz co, przesuniemy ym, o jeszcze jeden farmowy w nasz, w stronę naszego domku i w tamtą stronę będzie trzeba.
No. W tamtą stronę to ja właśnie zaraz chcę się wziąć za wyrównanie tego.
Dobra, to wiesz co, ja pójdę tak, yy, a, zwierzaczki.
To pokochaj. Zobacz, co tam się dzieje. A jeszcze co ja miałam mówić, co ja chcę tu zrobić. Coś chciałam zrobić, tylko nie pamiętam właśnie co. Nie wiem. A, sprawdzić, czy jest dirt. Dobra.
E, dirtu to mamy sporo chyba. Znowu jajek nie znoszą.
Hmm? A kochałeś ostatnio?
Tak.
Ja pokocham później.
Dobra, chodźcie krówki, trzeba was wydoić.
A czy dzisiaj nie będzie konewki? Pójdziesz tam pogadasz?
Yy, tak, tak, tak. Ja i tak pójdę, i tak pójdę zobaczyć tą od tego. Mm, od, yy, jak to się nazywa, Boże. A, na końcu języka.
Budleskę? Przepisy, pani Karolinka?
Yy, przepisy, no.
Dobrze.
Zobaczę. No i ratusz będzie nam wybudowany.
Już dzisiaj? Myślisz, że tak szybko przeleci?
Myślę, że powinien chyba zdążyć dzisiaj. Chociaż zobaczymy.
No, mam nadzieję.
Ech. Pani Halinko, po co pani się moczy? Pani Halinko.
Hmm, może się musi, muszę się umyć, musi w końcu. <laughs> Tam babunia, coś masz?
Mówisz, że aż tak?
Nie?
No i pani Halinko, jak ja mam teraz zbudować? Proszę stąd wyjść. Proszę, tu ma pani dwa schodki, proszę wychodzić.
Jest, że masz coś nowego. Doria, Dor, Dorię mieliśmy.
A nie mam pojęcia. Pani Halinka wyszła, no. I proszę się więcej nie moczyć.
Ja muszę, wiesz co, czekaj, ja będę musiał zobaczyć, jak, co to jest ta Doria. Wydaje mi się, że to była jakaś chyba ryba w czymś. Musiał, musiałbym zobaczyć, bo zegarmistrz w ogóle e, pluska w tej Harvest Goodness.
Hmm. <laughs> A może, no czwartek dzisiaj, słuchaj, to czwartek to taki mały weekend, może się myją przed imprezami, co?
<coughs> Nie wiem, co oni mają. E, panie od konewki, gdzie pan jest? Pan masz dzisiaj chyba, co dzisiaj jest? Friday, Wednesday? A, to ty masz dzisiaj zamknięte.
No zawsze, zawsze jak e, potrzebne, no to zamknięte, nie wiesz? Czekaj, my pola robimy na trzy, czyli raz, dwa, trzy, tu będzie cztery, czyli od dotąd ja będę to zbijała w takim razie. To tu piasek jeszcze robi.
Czekaj, no gdzie jest ten typo?
O.
Chciałbym z nim pogadać, bo może chociaż dam radę usłyszeć.
A co myślisz, że pomimo, że wolne konewkę odda?
Znaczy, może dam radę po prostu, wiesz co, zobaczyć, ile jeszcze tej konewki tam zostało, wiesz?
Aha, no dobra, to spróbuj.
To też zobaczę, co my tutaj możemy u tej kupić. Kurczę, to jest strasznie dużo rzeczy. Strasznie dużo rzeczy.
U kogo?
E, w sklepie normalnym naszym, wiesz?
A, w tym, tym, dobra. <laughs> Znowu mutant. Czy my mamy, słuchaj, bo po tym kościół mamy robić.
Myślę, że tak, no.
No, to my mamy surowce na kościół?
Wiesz co, chyba... Znaczy nie, na pewno nie. Ale ten kościół nie był chyba jakoś wybitnie drogi, jeśli dobrze pamiętam.
No ja w tym momencie i tak drzewo ścinam, ale tak mnie zainteresowało to. Znowu mutant oczywiście.
Ej, no gdzie jest ten, gdzie jest ten koleś, kurczę?
Weekend wyjechał.
O, jest. Wrócił. Nie ma.
I co mówi?
O, jest konewka już.
O, fajnie. <clears throat> Będziesz moją oddawał?
Eee, wiesz co, no możemy w, możemy w sumie. No bo teraz ta, domyślam się, że będzie nam chyba podlewała na cały ten, na dziewięć.
Ja nie mam pojęcia.
Pytanie tylko, czy mamy żelazo.
Srebro mamy.
W sensie srebro. Mamy?
No, ja zostawiałam ostatnio chyba. A jak nie zostawiałam, to skoczę.
Dobra, ile tutaj mamy? Mamy, dobra, mamy dziewiętnaście, okej. Dobra, gdzie ty jesteś?
Właśnie tak pamiętałam, że jakaś dziwna liczba.
A, tu równasz już, okej.
E, ja w drzewie. Myślałam, że pytasz gościa od konewki znowu, gdzie jest.
Dobra.
<laughs> O matko, panie, czekaj.
<laughs> Rzuć mi tą konewkę.
O, masz.
Dobra, gdzie ona?
Ja tu chcę wyrównać, ja tu płotki chcę sobie porobić od razu ładne.
W ogóle te drzewa tutaj to nam takie mutanty powyrastały, że to jest katastrofa przed domem.
Oj. Ja pamiętam, zaczynałam grać w Minecrafta. No. Jeszcze Notch y, robił tego Minecrafta, tak? I wtedy już mówili, że on powinien go zrobić, żeby nie było mutantów, nie?
Mhm.
No to masz, prawie dziesięć lat temu. I co?
O, niestety.
Nico.
Dobra, e, zostało nam tysiąc z tego, ale konewka jest oddana.
A, bo za to też się płaci?
No tak, no co ty.
No, no nie to, że materiały zanieść, to jeszcze zapłać. No.
Stardew też się za wszystko płaci.
Ale hajs...
<laughs> Nie ma nic. Nie ma.
Nie, hajsem się nie płaciło.
Stardew?
No?
Oczywiście, za wszystko płaciłaś przecież.
Hajsem?
A nie? Każdy upgrade, każdy nawet, nawet wybudowanie domu czy czegokolwiek zawsze, zawsze się płaciło.
A to ja już nie pamiętam.
Za wszystko się płaciło.
Ja ostatnio sobie odkryłam w ogóle u siebie na Steamie, bo ja na tym, na Skyrimie miałam pięćset godzin przegranych, a odkryłam, że dostałam jakąś tam Deluxe Edition z racji jakiejś tam rocznicy czy czegoś, nie? No i tam można od nowa wszystkie achievementy wbijać. No i tak sobie się zastanawiam, czy się do tego nie przyłożyć jeszcze raz, nie?
Nie, popierdzieliłoby mnie naprawdę.
E, a ja bym zrobiła, wiesz?
<laughs> Nie miał.
Bo tak właśnie jak się nad tym zastanawiałam, to tak myślę, hmm, a to się robiło w ten sposób, czy w taki? A to działało tak, czy tak, nie? Już zapomniałam, ostatni raz pięć lat temu grałam.
Ja Skyrima, ja Skyrima nigdy nie przeszedłem.
O, ja przeszłam dwa razy, z czego trzeci na nagraniach w jakiś tam sposób.
O kurde, to Doria to jest drogi przepis. Cebula, masło, mleko, rice bole i mąka.
Mm. To, to takie sushi trochę.
Nie, bardziej jakaś taka zupa dziwna.
Zupa ryżowa.
Coś w ten deseń.
Le.
E, dobra, czekaj, sobie zjem, widzę. Mm, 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 mm.
Co za krzywulce z tych drzew. No halo, gdzie ty? A, jeszcze stąd się pewnie.
Dobra, ja chyba powinienem się powoli...
Dobra, gdzieś tu mam.
Wiesz co? Zastanawiam się nad jedną rzeczą.
Mhm.
Czy nie przenieść w ogóle gdzieś tych naszych jagód?
A proszę bardzo przenosić.
Bo chyba zrobimy tak, yy, że... Chociaż poczekaj, bo teraz się, teraz się zastanawiam, jak to ogarnąć. Bo chciałbym te zwierzęta już jakoś gdzieś coś z nimi zrobić.
Dobra, ja muszę policzyć. Trzy. Trzy.
Czekaj, a jeżeli ja to zniszczę, to... A dobra, wypadają mi, okej.
Dotąd by było. O tak, żeby było równo. O. Tak, dobrze policzyłam, bo tutaj jest trzy do trzech. Trzy, jedno, trzy. Dobra. Dobra, więc w tą stronę sobie będę lecieć.
Co my na jesieni w ogóle sadzimy?
E, wiesz co, nie pamiętam jakie tam są te. Nie pamiętam szczerze powiedziawszy, jakie tam są...
No teoretycznie na jesień co się zbiera?
E...
Buraki?
Bo ja wiem.
Czekaj, my tam dotykamy płota, czy nie dotykamy płota? Dotykamy płota.
Nie wiem, no zrobi nam się, zrobi nam się pora roku, to zobaczymy, co tam jest dostępne w sklepie. No na pewno każdego po trochu trzeba będzie zasadzić, tak? No bo to jest, to jest ważne i istotne.
Hmm. Dobrze, to tak zrobimy. Tylko... A, bo dzisiaj pomidorki zeszły, dobra. Czekaj, ja idę zwierzątka ukocham.
Dobra.
Bo ja dzisiaj zwierzątków nie kochałam. Dzień dobry, kurczaki. Co słychać? One widać jak jakby ukochane, wiesz, bo nie serduszkują, ale pomacą każdego.
Znaczy tak, bo jak jedna, tak, jedna osoba je zrobi... Wiesz co, ja myślę, że możemy zro- zrobić ewentualnie tak, że chyba to będziemy na przemian robić. Raz ja, raz ty.
No zobaczymy, czy dzisiaj się zniosą, czy nie. Kiedy burza była? Bo nie wiem, czy one się burzą jako zestresowały.
Oj, dawno była.
Może lepiej nie wywoływać wilka z lasu. E, dobra, ja miałam po, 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 po płotki.
Dawno była.
O, może wystarczy? Zobaczymy.
Dobra, mam po trzydzieści każdego. Tak.
To co zostało? No.
Dobra, tylko wiesz co, ja się teraz zastanawiam, gdzie te jagody przenieść w ogóle.
Mm. Za dom?
Mm, nie wiem, tutaj Magda jeszcze, jeszcze jakby co, to jeszcze w tą stronę e, też taki jeden pasek.
Też?
Tak, tak, tak właśnie w stronę domu.
Bo ja tu o dwa przedłużyłam już. No dobra, spoko.
Ale wiesz, no im więcej, tym lepiej tak na dobrą sprawę, nie? Więc nie jest źle.
Dobrze zrobię.
Kurczę, jak to... A może w mieście?
Albo nie wiem. Właśnie miałam mówić, że gdzieś może koło Gudleski. Czy gdzie?
Może po prostu w mieście?
No stawiaj gdzie chcesz. Od razu będziemy mieli, wiesz, też większe i pole do tego. Dla zwierzaków, nie?
No tak.
Dobra, to teraz tak. Raz, dwa, trzy, pyk.
O, tu się akurat dziesięć zmieści.
Raz, dwa, trzy, pyk. O, i będzie. Będzie pan zadowolony z pola.
Dobra.
Ja obrotna kobieta pracy się nie boję. O, dotąd będzie. Tu będziemy mieć pod płotem. Sprawdzę jeszcze trzy raz. Trzy raz, dobra.
Jeszcze mnie te blackberriesy korcą, żeby je gdzieś skądś ogarnąć, ale kurczę, nie widziałem ich nigdzie w okolicy.
Hmm. A ja naprawię drzewo. O, portal nas słychać, wiesz? Tutaj gdzieś stoję.
No bo on jest zaraz pod tymi drzewami chyba tam z tyłu.
O, drzewa mi się wycinać nie chce, to będzie miał drzewo konar. Pięknie wygląda, dobra. <laughs>
Uważaj, żeby nie zapłonął.
O, i to blisko naszego domu. Jak wrócisz, to ten, to przyjdź zobaczyć.
A, czekaj, już kończę tutaj. Chyba będziemy szli spać, nie?
Jeszcze muszę furteczki porobić. O panie, to już dwudziesta pierwsza, no.
No.
Oj, no wiesz, no. Człowiek się zagra, to nie widzi. Dobra, i teraz wyjście. To wyjście zrobię nam o tu jedno. Na razie, a resztę ogarnę. A kto dzisiaj śpi?
O, ja nie pamiętam, kto spał ostatnio.
Czekaj, bo ty przeważnie śpisz na koniec odcinka, więc ja mogę iść teraz spać.
No dobra.
Dobra, to w kimej muszę jakoś ten, jakieś śniadanko zjeść.
<laughs> Nie zdążyłem kliknąć na łóżko.
Ale za to mnie w łóżku zobaczyłeś.
Nie zdążyłem.
Dobra, może sobie schabik wezmę.
O, pineapple wyrosły.
O, będzie kasa. Ile jest w ogóle?
cztery i pół.
No to tysiaka zarobiliśmy. O, chodź Konar, zobaczysz.
Już czekaj, czekaj, tylko ja tu ten i zaraz zobaczę jeszcze, jak ta konewka działa, bo jestem ciekaw.
Okej. A tu kamyk, to ja się go zbędę.
A, nie mam wody. Okej, tak, podlewaj bez wody.
O, dobra, tu posprzątane.
Ona... A, ona na dwa podlewa.
Jak na dwa?
Na dwa.
Dwa, że dwa.
Tak, więc e, będziemy chyba, wiesz co, robić takie rzędy porobimy, no.
Rzędy zrobimy. Mhm. Bo to się nie opłaca teraz.
No nie, myślałem, że będzie lepiej podlewać.
Mhm. Dobra, czekaj, bo ja jeszcze tutaj wyjście chcę zrobić. O, tu tak mniej więcej na... Że tu...
I następny złoty poziom domyślam się, że będzie podlewać raczej na pewno na trzy.
A ciekawe, czy jest tu poziom iridiumowy. Tak mnie zastanawia.
Mm, nie wiem, musiałbym zobaczyć zaraz w itemach.
Poczekaj. Tu może zrobię wyjście. Tu będzie trzy. Tu chyba, okej. O, za tobą jest konar tak w ogóle.
A, ten!
Nie chciało mi się drzewa z całego ścinać, to go przesadziłam.
<laughs> Okej. O Jezu, creeper z oczami.
Jaki piękny. A ja mam oczy? Nie mam dzisiaj oczu. Ty też nie masz oczu. Ja idę go przytulę. Cześć! Jak się zaczerwienił.
Yy, czekaj, czy my zostawiliśmy jakieś ananaski?
O nie wiem, sprawdź. Ja nie mam na razie nic, słuchaj, do tego.
Jest dziesięć, więc zostawię z pięć jeszcze.
Ale wiesz co, ja jeszcze nam tutaj, chociaż z tej strony tak zrobię ładnie. O.
Dobra, jest dwudziesty szósty, czyli teoretycznie... O, jeszcze dwa. O, dobra, zniosły jaja, widzę.
A to widzisz, oboje pokochali me.
Tak, czyli to musimy robić raz ty, raz ja w takim razie. Chyba będzie naj, naj, najbezpieczniej w ten sposób.
Dobra. Czekaj, to ja wezmę tak. A tutaj to pozrzucam, bo mi nie jest potrzebne. Hmm, tutaj to, to.
Mhm. Skąd ja mam jednego ananasa przy sobie?
A wiesz co, może nie, może zniszczyłem i mi nie, nie ten, nie wziąłem, wiesz?
Okej. Dobra, czekaj, ja teraz te, te muszę gniazda pootwierać.
Dobra, krowy ogarnięte.
O, wypadł nam odłamek pryzmarynu. Skąd te ptaszyska to wyciągają? Dobra, to tu, tu.
E, no dobra, idę zobaczyć, jak tam kwestia ratusza i zobaczę też, czy są jakieś nowe rec-, recki.
Nie, tu. O, to te, też zaraz do ciebie skoczę.
O nie, jeszcze.
Z ratuszem jeszcze?
Oj, tu kupa jeszcze została.
O, skoro tak mówisz. A ja wiesz co, może pójdę do kopalni i spróbuję, skoro my już na srebro wszystko ulepszamy, to do złota trzeba się dokopać powoli, nie?
Znaczy no z tym srebrem, to, to wiesz co, jeszcze więcej srebra jest nam potrzebne generalnie, bo na razie mamy tylko ulepszone konewki, no a resztę też by trzeba było poulepszać, nie?
No to dobra, też przetargam. Gdzie się ratusz buduje?
E, tam z, za, za tym, za Goodnesską.
Oho, dobra. <laughs> Dopiero ten pierwszy poziom po zerówce, to dobra.
A właśnie, czekaj, ja miałem zobaczyć, czy tutaj są jakieś podziemia.
Tej. U kogo?
No właśnie w tym ratuszu, bo on wcześniej to jakoś bardzo długo budował jakby pod ziemią, ale nie widzę, żeby coś było.
Pod ziemią był, nie? Dobra, ja idę tu.
Nie ma tutaj.
Żarełko jak coś mam.
Ale widzę, że piętro chyba będzie, bo jakieś schody robi, no.
Będzie pięterko? Może być. Dobra, dół. Okej. O, to przy tarabanie jeszcze i miedź. Tu mi wściekła kura przeleciała. A zaiste. Matko kuro, halo, dzień dobry.
<laughs> Matko kuro.
No bo to jest duża kura, bo ty nie byłeś tu nigdy ze mną. Ja cię muszę tu kiedyś na wyprawę zabrać.
No nie.
Jest matka kura i są dzieci kury. W ogóle mój hammer niedługo będzie cały ogarnięty, tak jak należy, wiesz.
W sensie na, na wyższy poziom jeszcze?
No, będę miała sto i będziesz mógł go mi oddać, żebym miała go srebrnego.
Dobra.
A ja to z chęcią, wiesz. Dzień dobry. Człowiek wchodzi i nie wie, czy...
Dobra, jak, jak, jak dobrze pójdzie, to jesienią kupę hajsu zarobimy. Co prawda zimą to pewnie będzie, zimą na pewno będzie problem.
No zimą to sobie zaoszczędzimy.
Bo powiem szczerze, że ja w tej grze do zimy nie doszedłem.
A ja tylko wiosnę skończyłam, to wiesz.
Więc ja nie wiem, jak, jak to, jak to pójdzie.
Ała! No trzeba hajsy zaoszczędzić, ale... A, bo my nie mamy tej, dobra. Szklarni. Myślałam, żeby wiesz ten... W szklarni, że się coś posadzi.
Właśnie, właśnie nie wiem, czy tu się chyba nie da zrobić czegoś takiego jak szklarnia.
Trudno.
Troszkę lipa, no ale... Czekaj, my nie mamy żadnych szyb. Nie mamy.
To wiesz co, w zimie będziemy robić wyprawy, jeździć i grabić, wioski najeżdżać.
Myślę, że będzie tak najlepiej chyba, no.
Jak wikingowie. Powiem ci, strasznie dużo tutaj koperku jest, a nie sreberka.
No dobrze.
No dobra. Ale ja na razie staram się zejść jak najniżej, a nie tego. O, już kurczak na dzień dobry przyleciał. A nie zbierać wszystkiego, wiesz?
Mhm.
O, tu jest sreberko. Nie, bo i tak mi się, wiesz co, ten y, młot nabija. Ile ja już na nim mam? osiemdziesiąt trzy. Dobra. No tu sobie mogę zbić ewentualnie.
Eee, kurczę, nie mam pomysłu na tą stodołę.
Zrób taką, wiesz, szwedzką. Czer- czerwoną.
A, no nie, nie, nie. Właśnie zastanawiam się po prostu nad ko- połączeniem kobla z drewnem raczej. E, bo te logi mnie denerwują, że one są okrągłe.
Aha, no no. O, bo one dziwne właśnie są. Dobra, zrób jak tam uważasz, nie? A, i rób od razu na trzy boksy.
Czy boksy?
No nie? Nie kupujemy jeszcze owcy?
Czemu tak?
Ja bym tu sobie tak marzyłam o takim baranku do głaskania.
Hmm. Znaczy nie no, kupić... <clears throat> Kupić można, tylko wiesz co teraz... <clears throat> Tak się w sumie zastanawiam, czy nie zrobić takiej jednej większej.
I że wszystkie łaziły jak se chcą?
No, miały też wybieg.
No to mówię, rób.
Że to ta nasza mi tu trochę przeszkadza. Hmm.
Czekaj, bo ja tu...
<laughs>
A! Kurczakowe kółko różańcowe spotkałam.
Czekaj, to ja już wiem, co zrobię może.
A ty coś się tak zawiesił. Ile tych kuraków tu?
Ale te drzewa tu porosły.
Dobra, to umarło. Czekaj, może jabłko zjem? Widzę, że wolno to jabłko trochę zaczynam jeść.
Ale wiesz, co ci powiem? Mam takie wrażenie, że, mm, że te drzewa, one jakoś szybciej chyba rosną niż w normalnym Minecrafcie.
No.
Bo, bo one strasznie szybko rosną, strasznie szybko rosną.
Wiesz co, no na pewno... Na pewno my dużo sadzonek daliśmy tam, nie?
Znaczy, to też, ale mówię, mam takie jakieś dziwne wrażenie, że one jakby znacznie, znacznie szybciej po prostu się rozrastały.
Jest taka opcja, nie? Czekaj, ile sreberko? Mam szesnaście, dobra.
O Jezu, jakiś mutant. Możemy spalić te drzewa.
A jest włączone w ogóle spalanie?
Jest.
Jak chcesz, to spal, ale jak nam się chata swajczy, ja się wyprowadzam. Ja będę mieszkać w wiosce.
Nie no, chata to się chyba nie schajczy. Okay. O, o, ja muszę się zapalić.
Ej, gdyby nie surowce, bo mi zależy jak najniżej dojść. Gdyby nie surowce, to ja bym ten... A teraz mam taką drabinę, że mam od razu cztery zejścia w dół, od razu jednym ciągiem, wiesz?
Znaczy wiesz, no przecież, słuchaj, przecież nie musisz zbierać tych surowców.
No jak nie? Sam przed chwilą powiedziałeś, że srebro jeszcze jest potrzebne.
Na co tam masz do... Aha, dobra, bo ty tam na, na srebrnym poziomie jesteś. No to nie, to jest potrzebne, fakt.
No. A poza tym ja mam, panie, dziewięćdziesiąt dwa procent młota, więc ja i tak muszę stukać.
No tak, to, to, to i tak, dokładnie, dobra.
No, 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 no. Aha, ja się... A, nie, dobra, mam.
A i tak zaraz będę przychodziła do ciebie, bo mi się pochodnie kończą.
Mhm.
O, kurczak. Kurczak, czy ty nie możesz zapłonąć mnie jak pochodnia? Później cię zjem. Aha, nie mam pochodni, dobra. Zajście tu, ale tu nie ma bardzo co do tego. A w ogóle ty będziesz musiał odwiedzić tego pana i mi ten młot naprawić.
Mhm. No jakby co, to dam ci swój, bo ja mojego nie użyłem.
A twój jest koperkowy?
Tak.
Bo ja mam dziewięćdziesiąt sześć, to czekaj, jak stanę i będę...
No to, to no może ci, może zdążysz wbić cały ten, ten. Jakbyś zdążyła cały ten wbić, to potem ja bym go oddał do naprawy, a potem od razu do...
Wiem, wiem, ale właśnie tak... To wiem, ja wiem, jak ja to zrobię zaraz. Mm, czekaj, bo muszę... Ten dół wyrzucić. Którego... Aha, siedemnasta, dobra. Nie, ja sobie wrócę na górę i sobie same skałki pobiję, które zostawiłam i on mi się wbije. Tylko on jest już na tyle zepsuty, że już na skoku nie rozbija, tylko muszę przytrzymywać, wiesz?
Mhm.
Ale to nic. On i tak się wbija dalej, już mam dziewięćdziesiąt siedem.
Dobra, trudno. Ja podpalam te drzewa, nie chcę mi się ich ścinać.
A jestem ciekawa, jak będzie rozbijał na ten srebrny młot. dziewięćdziesiąt osiem. No, to dzisiaj powinnam go skończyć.
Dobra, ryzyk fizyk z tym drzewem.
No, matka kura się pojawiła. Halo, pani, dzień dobry.
Matka kura!
Ty powiem ci, że matka kura jest zawsze na dwa strzały albo na jeden, a te małe kurczaki na dwa, na trzy.
Nie wiesz, że małe to wredne?
Chyba ten, dobrze jeszcze, że nie ruda.
<laughs>
Hej, ostatnio, słuchaj, ten, <laughs> w Simsach w odcinku miałam podejrzanego znaleźć, nie?
Mhm.
Jeszcze jeden procent. No i było, że e, jest bodajże, że nie, jest łysy chyba, czy coś. I ja mówię, nie ufajcie łysy, no on mógł być kiedyś przecież rudy. No. I tak ostatnio strasznie do rudych nawiązuję, a się sama śmiałam, że tyle lat sama na rudo się malowałam.
No tak, no nie wiadomo nigdy.
No serio, chyba żart. Weszłam na poziom, a tam tylko jeden kamień, słuchaj, a mi brakuje jednego procenta, nie?
O.
Ej, te, małe kurę. Sio. No weź idź, bo ja jestem głodna, nie mam kiedy zjeść, a ty mi przeszkadzasz. Dobra, mam sto procent, wracam do domu.
Dobra.
Powrót, dobra jestem.
Drzewa się na szczęście spaliły, nie naruszając struktury domu, więc jest okej.
Dobrze, że ja tego nie widziałam, bym pewnie przeżywała, że a jednak się spalą. W sensie domy nasze. O, widzę, jeszcze płonie.
No właśnie się, bo było, wiesz co, taki mutant, że tam nawet nie miałem za bardzo jak do środka wejść.
Dobra, zaczekaj, to ja to, to zostawiam. Reszta jest na sprzedaż, to będę mogła zjeść. Zwłaszcza, że ty dzisiaj śpisz?
Eee, no tak, bo koniec odcinka, nie?
Tak.
No to widzisz, możemy zapamiętać, ty ten.
Tutaj to dorobię i...
Ty śpisz na koniec, ja na początek.
No.
Dobra, muszę tego, co innego do jedzonka wziąć. A może być kurczak na przykład.
Ty zombie skąd się wziąłeś tu?
Nagecik.
Co za typ?
Przyszedł odwiedzić. O, piórko mamy. Cześć, kurczak. A co jeść wam nie dali, biedne zwierzątka, zaraz nakarmimy.
Nie dałem im? A, zapom zap zapomniałem.
No mają jedno puste. Jedna jest pusta.
Jedno drzewo zetnę tu i będzie finito.
O, to podokładam. A powiem ci, że jak kurczaki codziennie te głaszczę, to krów nie. A ty krów dzisiaj też nie głaskałeś, widzę.
Nie, ogarnąłem.
Albo serduszkowały.
Ale one serduszkują chyba niezależnie, wiesz?
Te?
Tak.
Może i te.
A ty, bo ty wczoraj e, chyba robiłaś te, nie?
Nie, ja krowy wczoraj nie robiłam.
A.
Chyba w ogóle. Znowu szczotka do krów się zepsuła.
Tam jest druga przecież.
Tak, tak, tylko zaznaczam, że zostaje jedno, nie?
To będzie trzeba kupić.
Dobra, noc idzie, panie. Już, o, panie, dwudziesta pierwsza.
Ja już w domu czekam.
O! <laughs> Dobrze, to idziemy spać. My wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Ze mną był Wojtek.
Byłem.
I ja, tak więc trzymajcie się. No i cześć.
Pa, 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 pa.